Dzień dobry Państwu, ponownie Łukasz Wawer, Departament Nauki. Witam na ostatnim krótkim panelu dzisiejszego szkolenia poświęconym najważniejszym, najbardziej, powiedzmy, problematycznym kwestiom zgłaszanym poprzez czat w dniu dzisiejszym. Po pierwsze chcielibyśmy zwrócić Państwu uwagę na ostatnią zmianę nomenklatury systemu PBN. Przede wszystkim na to, że profil instytucji systemu PBN uznawany jest za część systemu POLON w zakresie wykazu pracowników i ich osiągnięć naukowych związanych z publikacjami. Profil autora PBN jest częścią systemu tak naprawdę dobrowolną. My, jeżeli chodzi o ewaluację i dane, które uwzględniamy do niej, przede wszystkim opieramy się, tylko i wyłącznie opieramy się na danych z profilu instytucji. Pytali nas Państwo wiele razy na czacie o weryfikacji danych z zewnętrznymi repozytoriami, w szczególności Web of Science. Tutaj wartą odnotowania rzeczą jest to, że negatywna weryfikacja bądź też weryfikacja z jakimiś uwagami danego rekordu, danej publikacji nie będzie stanowiła przeszkody do nieuwzględnienia publikacji w ewaluacji. Więc zatem jeżeli weryfikacja ta przyniesie, powiedzmy, jakieś tam uwagi, jakieś się pojawią alerty, komentarze, tutaj proszę się akurat nie martwić, ta publikacja zostanie dalej przekazana do ewaluacji, natomiast najprawdopodobniej nad każdym takim rekordem pochyli się Komisja Ewaluacji Nauki w trakcie przeprowadzania całej, prawda, ewaluacji. Więc to będzie wtedy jakaś tam ręczna weryfikacja danego rekordu. Chcielibyśmy jeszcze raz tutaj zwrócić uwagę, że wyniki tej weryfikacji w dużej mierze zależą od tak naprawdę jakości danych, które Państwo sprawozdali do systemu PBN. Jak bardzo Państwo zwracali uwagę na szczegóły, na wprowadzenie informacji o afiliacji do danego podmiotu, bo to też w pewnej mierze również podlega tutaj weryfikacji. Także no, muszą Państwo na tę jakość danych zwrócić szczególną uwagę, tych danych, które Państwo sprawozdali do systemu PBN. Jeżeli natomiast jakieś błędy, powiedzmy, pojawią się w bazie Web of Science, no to niestety no, taka publikacja, tak jak mówię, będzie podlegała ręcznej weryfikacji, ale na pewno nie zostanie odrzucona na wstępie do ewaluacji. Pytali też Państwo wielokrotnie o kwestię sprawozdawania publikacji, które publikacje należy sprawozdawać. Pytali Państwo, czy należy wprowadzić do systemu wszystkie publikacje, które oświadczył pracownik na mocy oświadczenia z artykułu 265 ust. 13. I tutaj tak, no chcielibyśmy potwierdzić, że tak naprawdę jeżeli pracownik złożył jakieś oświadczenie, powinni Państwo w systemie odwzorować stan rzeczywisty, stan faktyczny, czyli zaraportować wszystkie publikacje, które ten pracownik Państwu oświadczył. Jeszcze pytali Państwo o kwestię, które publikacje pracownik sam może oświadczyć. I pracownik przede wszystkim oświadcza te publikacje, które może oświadczyć, te publikacje, które powstały w okresie objętym ewaluacją i powstały w związku z prowadzeniem działalności naukowej i zatrudnieniem w danym podmiocie. Mówię może oświadczyć, bo nie musi, tak? Tutaj pracownik akurat ma pewną dowolność, tak? Może, jeżeli miał załóżmy 10 publikacji, może w oświadczeniu wskazać tylko 5 z nich. I taką też liczbę Państwo będą musieli dalej sprawozdać do systemu. To tyle, jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, no, najważniejsze kwestie, które najczęściej się pojawiały w panelu tutaj dyskusji na czacie. Może się jeszcze kolejne pytania narodzą dotyczące PBN-u w dniu jutrzejszym, wówczas postaramy się również na nie udzielić odpowiedzi. Jeżeli się będą powtarzały, to na wizji, jeżeli będą to jakieś jednostkowe, no to po prostu postaramy się udzielić odpowiedzi na czacie. Także chciałem gorąco dzisiaj Państwu podziękować za udział w niniejszym szkoleniu. Mam nadzieję, że rozwiało ono wiele Państwa wątpliwości i chciałem jednocześnie zaprosić Państwa na kolejną sesję jutrzejszą, która rozpocznie się o godzinie 10. Dziękuję Państwu. Do widzenia.